Rhino jest postacią typowo defensywną. Jego niemała siła ataków oraz wysoka wartość pancerza czynią z niego bardzo dobrego wojownika, siejącego zamęt w szeregach wroga. Rhino z założenia jest tankiem, dlatego jego statystyki bazują w głównej mierze na wysokiej wytrzymałości, niestety kosztem zręczności omawianego Warframe. Jednak przejdźmy do konkretów. Początkowo statystyki Rhino wyglądają następująco. sto punktów życia, sto punktów mocy, sto pięćdziesiąt punktów pancerza oraz sto pięćdziesiąt punktów wytrzymałości tarczy i dziewięć dziesiątych szybkości podczas sprintu. Jednak wraz z levelem naszego Warframe statystyki jego życia, mocy i tarczy wzrastają, by na trzydziestym levelu, maksymalnym levelu dla postaci, dać wynik trzystu punktów życia, stu pięćdziesięciu punktów mocy i stu pięćdziesięciu punktów wytrzymałości tarczy. Statystyki postaci można zwiększyć dzięki modułom, o którym dowiecie się więcej, klikając na link podany w tym momencie gdzieś na ekranie. Jednak same cyfry to nie wszystko i jak każdy wojownik Tenno, również i Rhino korzysta z czterech umiejętności. Pierwszą z nich jest szarża Rhino. Rhino szarżuje przed siebie, taranując i przebijając przeciwników na swojej drodze. Ulepszenie tej umiejętności modami zwiększa jej zasięg, siłę oraz pole rażenia na końcu. Drugą zaś umiejętnością jest żelazna skóra. Rhino przez pewien czas otrzymuje ogromną premię do pancerza, przez co staje się praktycznie nieśmiertelny. Ulepszenie tej umiejętności zwiększa czas jej działania. Trzecią umiejętnością jest fala uderzeniowa. Rhino uderza w ziemię z dużą siłą, zadając obrażenia wokół siebie. Ulepszenie tej umiejętności zwiększa jej zasięg i obrażenia. Ostatnią, czwartą umiejętnością, jaką posiada Warframe, jest tąpnięcie Rhino. Rhino z ogromną siłą tupie przez chwilę, zakłócając czas i w tym samym momencie wyrzuca przeciwników w powietrze, zadając obrażenia i znacznie spowalnia ich opadanie. Jak widać, ta postać robi duże wrażenie, więc dla bardziej zainteresowanych omówię teraz, jak zdobyć poszczególne części do niej. Na początek potrzebujecie schemat Rhino. Dostępny jest on po osiągnięciu drugiego levela konta w sklepie za dwadzieścia pięć tysięcy kredytów. Następnie potrzebne są trzy części, z których go złożymy. Standardowo, jak w wypadku każdego Warframe, potrzebny jest hełm, powłoka i system, które dropią z bossa imieniem Jackal w sektorze Fosad na planecie Wenus. I tu mała porada. Aby go pokonać, należy strzelać po jego nogach, aż upadnie. Kiedy upadnie, należy strzelać w jego korpus, dopóki go nie zniszczymy. Drop części jest dosyć losowy, dlatego jeżeli po paru razach nie uda wam się wydropić potrzebnej części, nie zniechęcajcie się i próbujcie dalej. Przypomnę, że części do Warframe w grze są pokazane jako różowe kule, które rzecz jasna należy podnieść.
By zbudować te wszystkie części, potrzebujecie łącznie następujących surowców, które widnieją teraz na waszym monitorze, oraz siedemdziesiąt tysięcy kredytów i trzy dni cierpliwości, bo tyle czasu zajmuje budowa Rhino. W sumie koszt i czas budowy wynosi sto pięć tysięcy kredytów oraz trzy dni i dwanaście godzin budowy. Podsumowując, Rhino jest typowym tankiem, który ma za zadanie spowodować chaos w szeregach przeciwnika, nic sobie przy tym nie robiąc i jednocześnie ubić kilku wrogów. Jest dobrym sojusznikiem podczas gry, ale bardzo dobrze radzi sobie też podczas solowych misji ze względu na sporą wytrzymałość i dosyć mocne skille A O E. I to by było na tyle. Dziękuję za wysłuchanie, mam nadzieję, że ten poradnik komuś pomógł. Jeśli tak, to nie żałuj oceny pozytywnej dla tego filmu. Zachęcam również do udzielania się w komentarzach pod naszymi filmami w postaci krytyki, dyskusji lub pytań. Jeżeli masz pomysł na następny odcinek, wpisz pod tym filmem lub na P W. Nie zapomnij również zasubskrybować naszego kanału Warframe Polska, by być na bieżąco z nowościami. Ja jestem Santis, jeszcze raz dziękuję za wysłuchanie mnie, trzymajcie się i do następnego razu, tenno.
Rozjebał cię na hita? Ty go, on ciebie na hita, kurwa no.